Dzień dobry, witam Państwa na moim kanale Nowe Spojrzenie. Proszę Państwa, miałem w planach inną audycję, no ale dzisiaj doszła do nas bardzo smutna wiadomość. W wieku siedemdziesięciu dwóch lat zmarł profesor Zbigniew Mikołejko, polski filozof, historyk religii, ceniony intelektualista, taki intelektualista z krwi i kości. Zresztą ja ze zdumieniem odkryłem teraz, proszę Państwa, że on się urodził tego samego dnia co ja, czyli dwudziestego czwartego lipca. I tak się składa, że ja parę lat temu czytałem książkę profesora. Był to wywiad rzeka z nim, który przeprowadziła Dorota Kowalska. Książka nosi tytuł Jak błądzić skutecznie. No, ta książka mi się bardzo po- spodobała, dlatego że była taka bardzo szczera. Profesor Mikołejko rzeczywiście miał trudne przeżycia w dzieciństwie i bardzo tak szczerze o tym wszystkim opowiadał. No i tutaj Państwu przedstawię właśnie te najciekawsze takie wątki z jego biografii. Proszę Państwa, zachęcam do tej książki, naprawdę bardzo, bardzo zaskakująco szczera rzeczywiście i ciekawa. Być może ci, co tam słuchali audycji z profesorem Mikołejko gdzieś tam, prawda, w internecie czy, czy, czy w radiu, mogą być nie do końca przekonani co do jego osoby, dlatego że ja uważam na przykład, że lepiej się czyta profesora niż słucha, ale to jest moje osobiste zdanie, każdy może mieć inne. Natomiast jest to rzeczywiście człowiek, był to człowiek już niestety, prawda, bardzo taki, no, erudyta przede wszystkim, wykształcony, prawda, no i taki też szczery i po przejściach, co tylko uwiarygadnia go w tych jego sądach i opiniach. Ale może po kolei, no, w tej książce właśnie profesor Mikołejko opowiadał o swoim trudnym dzieciństwie, które upłynęło w Lidzbarku Warmińskim. Mówił na przykład o tym, że jego ojciec był niesamowitym kobieciarzem, miał wiele kochanek, a nawet nieślubnych dzieci, że zostawił swoją rodzinę. No ale profesor Mikołejko podkreślił, że nie ma mu tego za złe, tylko po prostu najbardziej nie podobał mu się fakt, że po prostu ojciec, ojciec zostawił go, tak? Nie chciał o nim słyszeć, nie chciał później się z nim spotykać i to, to było najbardziej bolesne dla, dla małego Zbigniewa i później dorosłego już człowieka, profesora Mikołejko. Ale co więcej, właśnie cała rodzina ze strony ojca nie chciała go znać. I, i pisze tak: babcia i ciocia ze strony ojca mijały mnie bez słowa, z nienawistnymi spojrzeniami, z zaciśniętymi ustami.
A więc no, bardzo przykre doświadczenie z dzieciństwa. Rodzeństwo profesora zmarło też bardzo szybko po urodzeniu, co też pokazuje, prawda, jak trudną sytuację materialną i nie tylko miała rodzina profesora. Proszę Państwa, profesor Mikołejko w bardzo wczesnym dzieciństwie utracił wiarę w Boga. Przede wszystkim dlatego, że odkrył śmierć. I pisze tak: pomyślałem wtedy, że to niesprawiedliwe, iż Bóg dopuścił się straszliwej przemocy wobec mojego istnienia. Przemocy, na którą nie mam wpływu, wobec której jestem absolutnie bezradny, a czułem się, mimo różnych nieszczęść, dziko przywiązany do życia już wtedy. No i ponadto też niesprawiedliwość losu odegrała pewną rolę też w odejściu Zbigniewa Mikołejko od wiary. I pisze tak: zadawałem sobie bowiem pytanie, dlaczego zaznaję przemocy, biedy, nieszczęścia, podczas gdy jestem takim pobożnym i grzecznym chłopcem. Jest jeszcze trzecia rzecz, niedoceniana dzisiaj. Kościół przedsoborowy był strukturą autorytarną, nieczułą, niewrażliwą na indywidualną troskę, no i właściwie niepojętą. Podniosłe, uroczyste rytuały oraz liturgiczna łacina też na swój sposób jawiły się jako nieludzkie. Proszę Państwa, profesor Mikołejko odważniej wypowiadał się również też um, o, o swojej matce. Stwierdził na przykład, że zawsze była niedojrzała. Spotykała się z różnymi właśnie mężczyznami po tym, jak zostawił ją mąż. No i coraz częściej wpadała w szał. I profesor Mikołajko mówi tak: przez pierwsze lata dzieciństwa, gdzieś do okresu szkolnego, była dla mnie fajna, koleżeńska, bardzo miła. Później zaczęły się z nią dziać dziwne rzeczy. Nasilało się to z roku na rok, ataki przemocy, histerii, agresji wobec mnie, ale także wobec siebie samej. I później pisze tak: przyszedł do niej kolejny narzeczony, ja pobiegłem na pierwsze piętro, aby zabrać jakiś drobiazg, a ona zepchnęła mnie w odruchu gniewu ze schodów. No coś strasznego, prawda? Ale proszę zobaczyć, jak szczera, szczera to jest książka. Później oczywiście w tej książce profesor Mikołejko na przykład nie chciał opowiadać o kobietach, tylko tak ogólnie mówił o kobietach, ale o swoich tam przygodach miłosnych akurat nie chciał mówić, ale akurat o swojej rodzinie bardzo szczegółowo i szczerze tutaj opowiada, trzeba go docenić. No i tak się powinno teraz pisać książki i tak się coraz częściej pisze książki, proszę Państwa, więc ja zachęcam do czytania autobiografii, do czytania wywiadów e, rzek, prawda, bo o wiele rzeczy można się e, ciekawych dowiedzieć. Tak się teraz właśnie ciekawie pisze o swoim życiu. Bo jak się nie chce mówić i pisać szczerze, to nie ma co teraz czytelnikowi zawracać głowy.
Bo no, Polska jest takim trochę zaściankiem, bo ja czytałem naprawdę, że te autobiografie i biografie, które wychodzą w Polsce, są takie nieszczere. Natomiast w Wielkiej Brytanii tam się pisze naprawdę o wszystkim. Natomiast tutaj jak się coś tam napisze o jakimś znanym człowieku, to zaraz, prawda, są sądy, procesy. Natomiast w Wielkiej Brytanii tam nie, tam się pisze o wszystko, naprawdę. No tak, ale proszę Państwa, współautorką tej książki jest pani, Bar- pani Dorota Kowalska. I ona spytała w pewnym momencie profesora Mikołejkę, czy matka go biła. No i tutaj pada brutalnie szczera odpowiedź profesora. Yy, zaraz ją Państwu przeczytam, natomiast no proszę docenić właśnie tą szczerość, tak? Ile to trzeba też mieć w sobie takiej już pewności siebie, tak? Ile lat przemyśleń, refleksji, żeby właśnie zdobyć się na taką szczerość, bo ja wciąż spotykam się z tym, że cicho, cicho, nie, nie, o tym się nie mówi, o tym się nie pisze, taki polski zaścianek. A tutaj nie, człowiek, prawda, już, prawda, wyrobiony intelektualnie, oczytany, świadom siebie, życia, świata i może mówić otwarcie. Na pytanie, czy matka pana biła, odpowiada: wszystkim, co miała pod ręką. Kijem, sznurem od żelazka, często za wykroczenia żadne albo urojone, ciskała we mnie rozmaitymi przedmiotami i wyzywała plugawymi słowami. Coś niebywałego, proszę Państwa, coś wstrząsającego. Ale no, no za to pokochałem profesora Mikołejko, że taki szczery jest, bo ilu i teraz by jeszcze grało, udawało, że tam wszystko w domu było okej, no. Szczerze mówi i, i bardzo naprawdę tutaj trzeba docenić tą szczerość, no. Bo tak kiedyś było w wielu domach. No i proszę Państwa tak, w wieku dwunastu lat, kiedy profesor Mikołejko miał dwanaście lat, jego matka założyła nową rodzinę. No i oczywiście dla małego Zbyszka nie było już miejsca w domu. Musiał spać po strychach, po kuchniach, po korytarzach. No i w końcu w wieku szesnastu lat zabrali go dziadkowie. Zdaniem profesora Mikołejko te, agres- te takie ataki agresji ze strony matki wynikały z jej rozgoryczenia i żalu do męża, do ojca profesora, tak? Po prostu miała żal, że ją zostawił. No i profesor Mikołejko pisze tak: matka bardzo kochała mojego ojca. Z czasem miłość do niego przekształciła się w nienawiść, a ja byłem jego ucieleśnieniem. Często więc słyszałem: zabiję cię, ty Litwinie, sku...
Miałem siedem, osiem lat. Więc proszę zobaczyć, jakie ciekawe, szczere wyznania. Profesor dalej opowiada o tym, że ukrywał w szkole fakt, że jest katowany przez matkę. Ale gdy, gdy, prawda, gdy nauczyciele czy koledzy widzieli jakieś siniaki czy blizny, no to zawsze mówił, że uległ nieszczęśliwemu wypadkowi albo się z kimś bił. Ale zdarzyło się też, proszę Państwa, że profesor Mikołejko poszedł do szkoły na boso. A dlaczego? No bo matka była zła, że stracił sandałek. A stracił ten sandałek, bo po prostu no taki żart wywinął mu jeden z kolegów. Proszę Państwa, mały Zbyszek gnębiony był nie tylko przez matkę, ale i kolegów, jak to często w życiu bywa. I pisze tak: pewnego razu miałem wtedy sześć lat, zostałem wywabiony z podwórka na ulicę przez dwóch innych sześciolatków pod pretekstem, że mi coś pokażą. Wrzucili mnie do błota, opowiadał profesor. Później pada pytanie, wybaczył pan matce? I odpowiada, próbowałem wiele razy do niej wracać, ale ona cały czas realizuje swój odwieczny scenariusz przemocy, już nie fizycznej, ale psychicznej. Poniża, szydzi, a potrafi być bardzo szydercza. W pewnym momencie coś we mnie pękło, poddałem się, zrezygnowałem z odbudowy tej więzi. Wstrząsające, wstrząsające. Ale proszę, proszę Państwa, profesor Mikołejko w tej książce właśnie opowiada, że w tamtych czasach przemoc była na porządku dziennym. A przemoc rodzi przemoc. No i opowiedział historię swojego kolegi, który przezywany był balonem. On często nie zdawał z klasy do klasy, dlatego w klasie był dużo starszy niż inni. Był bardzo silny i duży. No ale po prostu to mu nie przeszkadzało w tym, że wszystkich zaczepiał i bił. No i pewnego dnia zaczepił naszego małego Zbyszka. Ale tutaj, prawda, nasz przyszły profesor się postawił, przemógł swój lęk i no i stanął w szranki z tym całym balonem, tak? No ale oczywiście szybko przegrał tą bijatykę. No ale dzięki temu zyskał właśnie szacunek wśród kolegów, no bo po prostu wykazał się jednak odwagą, tak? Ale co się później okazało, proszę Państwa, że, że ten cały balon stracił w oczach właśnie wszystkich przez to, że bił się z dużo młodszymi i słabszymi kolegami. No wtedy jeszcze rzeczywiście no, były jakieś takie elementy jakiegoś takiego honoru, prawda, jakichś zasad, po prostu jak ktoś się bił z dużo młodszym czy słabszym, no to tracił w oczach wszystkich.
No i profesor Mikołejko pisze tak: spotkałem się z nim później raz jeszcze. Byłem chyba w liceum, jechałem na rowerze z kolegą, a on pracował w polu. Kiedy mnie zobaczył, ruszył z grabiami i zdążył zdzielić mnie po plecach. Rok po tym incydencie Romek B, czyli Balon, zabił ojca. No i dlaczego zdaniem profesora Mikołejko ojciec Balona był pijakiem i awanturnikiem, który znęcał się nad całą rodziną, w tym nad tym balonem naszym. I dlatego ten balon wyżywał się później na innych w szkole, tak, na swoich kolegach. No i profesor pisze tak: Romek B, czyli balon, więc któregoś dnia nie wytrzymał i zabił drania, czyli swojego ojca. Schował się potem w polu, ale policja śledziła matkę, która nosiła mu jedzenie i dlatego go schwytano. Straszna zbrodnia, ale dla wielu z nas stało się wtedy jasne, skąd w balonie było tyle agresji, okrucieństwa. No i później profesor Mikołejko opowiada też, że jeden z jego kolegów był poniżany przez ojca, przez swojego ojca w taki oto sposób, że musiał klęczeć na woreczkach z wysuszonym grochem. No coś strasznego. I do tego jeszcze miał podniesione do góry ręce. I był tak wytresowany, proszę Państwa, przez tego ojca w posłuszeństwie, że później już w małżeństwie, po byle jakiej tam kłótni z żoną, gdy ona w gniewie rzuciła do niego, a idź i się powieś, to proszę Państwa, ten facet rzeczywiście poszedł i to zrobił. Coś niesamowitego. No tak, ale później właśnie profesor Mikołejko opowiada, że przez, przez, przed tą całą, prawda, przemocą i agresją uciekał w książki, w swoje marzenia, uciekał często do lasu, by wędrować, uciekał też do dziadków, o ile się oczywiście to udawało. I pisze tak: w naszym małym miasteczku wszyscy widzieli, że matka jest dziwna. I podobnie jak ojciec była pracoholiczką, doskonale zorganizowaną, ale jak mówię, była dziwna. Każde Boże Narodzenie zaczynało się na przykład wielką histerią i płaczem. Profesor Mikołejko miał problem z randkami, bo jak sam mówi, był nieatrakcyjny i pisze tak: ktoś taki jak ja, brzydki, znerwicowany, biedny, nie mógł stać się na przykład potencjalnym partnerem. Nie mógł chodzić z dziewczynami na randki. Nie byłem godny niczyjej uwagi. No co za szczerość, co za dystans. Ale to jest właśnie, to pokazuje wielkość profesora, że już ma <laughs> przerobione te wszystkie tematy i nikogo nie udaje, tak? Jest autentyczny. No właśnie taka autentyczność jest charakterystyczna dla ludzi wielkich, dla ludzi już bez kompleksów.
Wspominając tamten czas, profesor Mikołejko stwierdza, że życie w tak małych miasteczkach jak Lidzbark Warmiński na przykład sprowadza się tylko do dbania o pozory. I to jest najważniejsze. No i ja też mam osobiście takie odczucie właśnie, że to tylko chodzi o pozory w takich małych miasteczkach. No a kto łamie te pozory, to jest z automatu od razu staje się czarną owcą. Yy, tak, ale trudne dzieciństwo zaważyło na tym, że profesorowi trudno było odnaleźć się w życiu i nabrać pewności siebie. Yy, no i pisze tak, poza tym, gdybym miał normalniejsze dzieciństwo, łatwiej bym radził sobie w życiu. Także w tych najprostszych, banalnych rzeczach. Nie wiedziałem choćby, jak jadać nożem i widelcem. Mówiłem już o tym pani i zawsze mi się wydawało, już jako dorosłemu, że jem nieporadnie i wszyscy na to patrzą, że ta moja nieporadność jest widoczna jak brutalna dziura w ubraniu albo wielka jaskrawa łata. Bardzo się też bałem mówienia publicznego, nawet w małym gronie. Długo musiałem się przełamywać, a przecież jestem gadułą. No i później pada pytanie takie ciekawe do profesora Mikołejko. Nie wierzy pan, że ktoś tam na górze pociąga za sznurki? Nie, nie wierzę. W palącą się świeczkę, w zegarmistrza, który nakręca zegar, czy wielkiego mechanika, który zorganizował nam życie. Nie, w tego typu przeznaczenie nie wierzę. Natomiast wierzę w fatum, które ma ziemskie źródło. Przede wszystkim powtarzam, dzieciństwo, ono pracuje najmocniej na nasz los, ale różne późniejsze czynniki także. No i profesor Mikołejko rzeczywiście upiera się, że to właśnie dzieciństwo ma największy wpływ na nasze życie. I, i pisze tak, zmusza nas, abyśmy za wszelką cenę, histerycznie wręcz, często bardzo nierozsądnie kompensowali sobie straty, bóle, niedokonania, których doznaliśmy w dzieciństwie. Szaleńczo usiłujemy więc pewne rzeczy spełnić, nadrobić. Jeśli chociażby odczuwaliśmy głód miłości, bo nikt nas jako dziecka nigdy nie przytulił, nie okazywał nam czułości, albo dawał tej czułości zbyt mało, będziemy szukać w dorosłym życiu miłości na oślep. Albo przeciwnie, jeśli zostaliśmy w tym dzieciństwie przewartościowani, jako ludzie dorośli będziemy nierzadko zakładali, że wszystko z automatu nam się od losu należy. I dziwili się bardzo, że inni mają na ten temat zgoła odmienne zdanie. No i podkreśla właśnie profesor Mikołejko, że upokorzenia moralne, krzywdy fizyczne to jest to, co najmocniej w nas właśnie odciska swoje piętno.
I ludzie, którzy w, w dzieciństwie doznali jednego lub drugiego, no to często oba te doświadczenia po prostu idą ze sobą w parze. No i ci ludzie są jak naznaczeni piętnem i najczęściej całe ich dorosłe życie podporządkowują właśnie zrekompensowaniu sobie tego, czego doświadczyli jako dzieci. No i później pada też zaskakujące stwierdzenie profesora Mikołejko. Zwróciło mojo, moją uwagę, bo no jest, mam wrażenie, zupełnie niemodne, niepoprawne, ale właśnie do bólu prawdziwe. Proszę posłuchać. Do znudzenia to będę powtarzał. Wyszedłem z dna społecznego za cenę tak potwornych wyrzeczeń, że czasem się zastanawiam, proszę mi wierzyć, czy było warto. Głównie w sensie wewnętrznym, niematerialnym. Kosztowało mnie to bardzo dużo, może zbyt wiele, więc bywają dni, kiedy zadaję sobie pytanie, czy warta była skórka wyprawki? Zawsze jednak wierzgałem przeciwko losowi i za to wierzganie płacę nieustannie, w różnych wymiarach, zdrowotnym, psychicznym, materialnym także. No, mi się wydaje, że to są bardzo takie doniosłe słowa. Bardzo niemodne, ale no naprawdę chyba prawdziwe. Czy warto się tak w życiu męczyć, proszę Państwa, prawda? Ym... I tutaj jeszcze może taki fragment zacytuję Państwu, też niezwykle wymowny, no i wspaniały. Proszę posłuchać. Wyleźliśmy przecież z jakiejś tam czarnej jamy, z jakiejś studni nicości. Zostaliśmy bez naszego zachcenia wydani na świat. Jakieś wyroki, niezbadane przypadki albo konieczności powołały nas do istnienia. Bez pytania o zdanie, bez naszego też zachcenia, przepadniemy w innej czarnej dziurze. I nie mamy żadnego punktu oparcia, jak mówi Sartre. Inny człowiek to piekło, nie ma żadnego wiecznego Boga, żadnych wiecznych zasad, wiecznych idei, wiecznej materii nawet, a kamienne tablice zostały strzaskane. No i później jest taki fragment też zupełnie wstrząsający, bo profesor tutaj pokazuje, że profesor Mikołejko też nie miał złudzeń co do życia. Mówi tak: wszystko żeruje na wszystkim, nie ma ptaka, który nie miałby wyrwanych piór. Jeden gatunek mszyc pasożytuje na innych mszycach, a na nich znów następny i następny, całe piętra kanibalizmu. No i gdzie tu sens i ład? Gdzie domniemany porządek przyrody, który tak niektórzy lubią wychwalać? Gdzie jej dobro z woli Stwórcy, o którym tak skwapliwie zapewniał nas Augustyn? Gdzie dowody na twierdzenie Leibniza, że żyjemy na najlepszym ze światów?
Więc lepiej powiedzieć, nic nie mogę, to przeznaczenie. Rządzi nami biologia, a byśmy chcieli być racjonalni, uporządkowani, chcielibyśmy panować nad złem, które siedzi w nas w środku, bo w każdym z nas siedzi jakieś zło. I nagle się okazuje, że to zło mocniej nas naszeptuje niż to dobro. No a teraz coś może o śmierci. No, profesor zmarł już i, i co mówił o śmierci? Wiem jedno, na pewno nie chciałbym znać dnia swojej śmierci. Pyta pytanie, dlaczego? Gdybym poznał dzień swojej śmierci, całe życie byłoby coraz intensywniejszym, coraz sroższym czekaniem na nią. Broniłbym się wewnętrznie, ale to byłoby silniejsze ode mnie. Coraz mocniej bym czekał i wiedział, że śmierć zbliża się nieubłaganie. Coraz bardziej czułbym się bezradny, a tak, nie wiedząc, co się zdarzy, człowiek niby świadomy tego, co przyjść musi, żyje jakąś nadzieją.